Halo, halo. Cześć, dzień dobry. Tu znowu ja. Dzień dobry. Broduś. Uhuhuhuhu. To znowu ja i zaczynamy kolejną serię. Zaczynamy SteamWorlda. Jakby co, ja tutaj mam 16 minut rozegrane. To jest save, ja sobie tak po prostu, no. Zacząłem sobie, żeby zobaczyć, o co w tym chodzi, czy to będzie dobre do nagrywania. Już włączam telefon też przy okazji, żeby tutaj nie pipał. No. I zaczynamy. SteamWorld Dig, gra. Kurwa, nie zapisałem sobie jakiego twórcy. A nie będę wam tego teraz sprawdzać. Na następny raz, jak coś będę nowego zaczynać, to muszę sobie zapisywać, jakiego twórcy jest gra. Słoneczko zaczyna fajnie świecić, ale my powinniśmy rozpocząć. A nie, tu są twórcy przecież. SteamWorld Dig, A Fistful of Dirt. Nie znam studia. Dobra, czy ja to mogę pominąć? O, dobra. No świetnie, więc zacznijmy. Miejsce A, graj. Tak. I mamy szybkie przejście do gry. Rusty. To jest Rusty. Rusty jest uuu. Rusty mówi uuu. A, dobra, enterem muszę. Cóż, wyjdę chyba tak samo jak wszedłem. To może być część kopalni wujka. Potrzeba tu tylko nieco farby. Lepiej zająć się eksploracją, nim skończy się światło. Yo! Dorothy! Hola, co ty wyprawiasz? Twoje dramatyczne wejście doprowadziło do zawalenia się dachu. Przepraszam panią. Mój wujek przysłał mnie, bym przejął tę kopalnię. Zmierzałem do Tumbleton dowiedzieć się, dlaczego to zrobił, ale wpadłem tutaj. A, jesteś siostrzeńcem Joe'ego. Jestem Feynman tutaj. Zniknął jakiś czas temu. Zakradałem się tu, wykopując tyle, ile zdołam i znalazłem go. Przykro mi. Sam zobacz. Więc idziemy. O, mamy sterowanie chyba. Do sterowania się po prostu używa klawiatury. Okej, górą się gada. Poczekam tu i postaram się nas stąd wydostać. Spoko. Okej, i ty będziesz mi to mówić. No dobra, sprawdźcie sobie, bo tej gra głównie polega na exploringu. A wiecie, ja lubię exploring. W Stardew Valley to widzicie. Chociaż nie, w Stardew Valley nie ma aż tak dużo exploringu. A ta gra jest lepsza niż Stardew Valley. Nie no, czy jest lepsza niż Stardew Valley? Nie, chyba. Nie jest grą, która według mnie jest 10 na 10, ale jest dobra. Jest fajna, w sensie podoba mi się po tych 15 minutach chyba. No i mamy, to jest chyba nasz wujek. Dawno się nie widzieliśmy, wuju. Przykro mi, że nie przybyłem tu, nim nas opuściłeś. Zawsze twierdziłeś, że jesteśmy do siebie podobni. Nie rozumiem jednak, dlaczego wysłałeś tutaj akurat mnie. Nie jestem górnikiem. Cóż, z przykrością muszę zabrać ci łup. Jeśli mogę pożyczyć kilof, może uda mi się wydostać nas z tej opresji.
Zdobyto przedmiot, stary kilof. I mamy kilof. I kopie się. O Boże, pod A się kopie, no dobra. Do ogarnięcia chyba. No, w sumie na luzie do ogarnięcia. Nic trudnego, idziemy do Dorothy pogadać. Widzę, że udało ci się znaleźć kilof. Wyglądasz jak prawdziwy górnik. Dobrze, przełącznik otwierający drzwi na zewnątrz został zasypany, kiedy tu wpadłeś. Musisz wykopać tunel, żeby się do niego dostać. Okej, czy musimy zejść w dół? No dobra. Ach, po 3 hity musimy palić na to. No dobra, no. Okej. Tak ogólnie, jeżeli miałbym mówić, na czym polega ta gra. Kopiemy i musimy kopać po prostu jak najbardziej, żeby to było opłacalne. I nie rozwalać tych lamp. Bo ich lepiej nie rozwalać, bo dobrze jest mieć światło. Cyk. I tu jest ta dźwignia. No. Uff, gra mi się wydaje, że jest tak na jakieś, nie wiem, 16 odcinków może. Fajnie by było w sumie, bo... Ale to i tak, no jak będzie się pojawiać... Nie wiem, no, z 2 razy w tygodniu ona się będzie pojawiać chyba. No a że czasem będę mieć jakieś chętki, żeby nagrać więcej. No to się zobaczy, no. Raczej przed maturą ciężko. No, ale dobra, mamy pierwszą rzecz zrobioną. Naszego pierwszego questa. I tu tak w zasadzie mamy już prawowitą kopalnię, ale na razie wyjdźmy, porozmawiajmy. Jak widzicie, mamy tutaj dużo sklepów, ale najpierw do Dorothy pójdźmy. Świetnie ci poszło w tej kopalni. Skoro jesteś nowym właścicielem i w ogóle... Może jej nie zamykaj. Przynieś mi znalezioną rudę, a dam ci za nią porządną cenę. Przyda się miastu. Przy okazji jestem Dorothy. Może spróbujesz wykopać jakieś szlachetne kamienie. Wykopię rudę, a pogadajmy też z innymi. Znajomi mówią do mnie Hank albo Cranky. A dla ciebie jestem Pan McCrank. Przyda ci się lepszy kilof. Skończyły nam się surowce, to przed zamknięciem kopalni. O, spoczko, spoczko. Gra jest dość stara tak ogólnie. Ale na grafice tego jakoś super nie widać. W sensie grafika jest spoko. Miło widzieć nową twarz w mieście, zwłaszcza kogoś tak przystojnego. <laughs> Mamy tu mało gości, tubylcy raczej się wyprowadzają. Cóż, jesteś naszym nowym górnikiem. Przykro mi z powodu starego Joe, od jakiegoś czasu wyglądał kiepsko. Jesteś cichy tak jak on, prawda? W takim razie ja będę mówił. Mówił? O, rozumiem. Jest tu coś tak max po lewo? Ja. We're not for gold. Mieszkamy na środku pustyni. To jest takie trochę problematyczne, ale wejdźmy do kopalni. Tu mamy pierwszą rudę dopiero. Dopiero, no, aż pierwszą rudę. Jest to śmiecium. Śmiecium jest warte 1 dolara. I jeżeli teraz właśnie, oglądając to, co jest na ekranie, będziecie wiedzieć to, co będziemy robić cały czas. Widzicie to? Coś pięknego, co nie? <laughs> Będziemy zbierać rudy i przy okazji... O, ja tu jest jakiś gnojek, ja nie wiem, czy ja chcę z nim... Kurczę.
Taką pozycję tam ma średnią do walki z nim. Wiesz, że ja powinienem chyba rozwalać, jak one się jeszcze z tego nie wydostają, z tej skały. No ale to wiecie, to nie jest takie łatwe w tym wypadku. Nie wiem, przekminimy to. Dobra, rozwalmy to. Śmieciumek, kolejny. Mamy, no, jedyne co musimy tutaj robić, to zbierać. No, a wiecie, jakie to jest, jakie jest zbieranie. O, ja nie mogę tego rozwalić się. Oj, no dobra. Czy ja tutaj musiał... Chyba musi dojść do mojej pierwszej walki z nim. Chociaż... O, dobra. Dobra, one się odwracają w momencie, w którym im jebniemy. Świetnie. Udało się. Stoczyliśmy sukcesywną walkę. Jestem z tego zadowolony jak najbardziej. Na 7 metrach głębokości jesteśmy. Nie wiem, no kurczę, fajnie by jakby ta gra serio mi zajęła tak z 16 odcinków, bo miałem co robić. Uuu, miedź, no to nie, to miedź to trzeba... No, zdychaj. Świetnie. Dobra, idziemy tędy. No, fajnie by było, bo bym miał co robić, bym nie musiał rozkminiać nowych serii. Chociaż Assassin's Creed cały czas zostają. Niedługo się tym zajmiemy. Dzień dobry, Dorothy. Wygląda na to, że zaczynasz łapać. Powinieneś pójść do mojego taty. Pracuję w sklepie z ulepszeniami. Popracuję nad kilofem, żeby lepiej kopał. Tylko nie mów mu, że poznaliśmy się tam na dole. I mamy 8. Odblokowano ulepszenie ostry kilof. Tyle. Myślę, że jakieś więcej ulepszeń. A tu jeszcze jest coś. A nie, nie ma jednak. Musimy do Crankiego pogadać. Nareszcie mam czym pracować. Czego chcesz? Naostrz ten kilof, pozwoli ci kopać w twardszym podłożu. Poproszę. Panie Cranky. Dziękuję. Żebym z Dorothy jeszcze pogadać. Ten kilof powinien pomóc ci poradzić sobie z twardszą glebą. Kiedy szukałem rudy, znalazłem też coś innego. Jaskinię. Spróbuj tam zajrzeć. Joe znosił tam różne rzeczy. Tylko uważaj. Stwory zrobiły się bardzo zajadłe, odkąd zaginął. O, to idziemy. Czas się udać. Oho, i jak teraz widzicie, pojawiają się nam tutaj... Ile? A my teraz to na hita zgarniamy, to teraz! Widzieliście to? Jak możemy ich lać. Teraz zbieranie śmieciumów to jest... Kurde. Cyk, rozwalony, cyk. Dobra, ja teraz patrzę od drugiej strony, żeby tam pozbierać. No, jaskinia jest trochę w dół, już mi się wydaje, że nie załapiemy się na jaskinię w tym odcinku. Ale to... Jakby... Nie musimy się też śpieszyć jakoś zbytnio. Okej, na razie tak znajdujemy jakieś tam rzeczy. O Boże, 5 strzałów to trzeba rąbnąć, żeby to rozwalić. Ja bym tu zszedł jeszcze od drugiej strony, żeby sobie obadać z tej, właśnie, z tej lżejszej raczej ziemi. Lżejszej. Może nie lżejszej, bo lżejszej to jest złe słowo chyba na to, ale... No, wiecie, cytryn! No i mamy pełny ekwipunek. To więc się zawinął stąd, no bo to 16 dolarów, no to kurde, dużo pieniędzy. No, aha, ktoś tam pisze. No, spoko.
Dobra. Jazda. Trzymaj. Mam tu dla ciebie fajne rzeczy. Uznajmy, że to może być jakaś forma oświadczyn. U ciebie nic nie mogę kupić, co nie? Bimber odgryzł ci nogę. Jo, no nie masz tej nogi. Szewc bez butów chodzi. Nie poradzilibyśmy sobie bez kopalni, no domyślam się. Mogę sobie odnowić zdrowie, mógłbym kupić. Okej, jak wyjdę kolejnym razem, no to mogę sobie w sumie kupić miedziany kilof, co jest fajne. Włosa mam na klawiaturze. Jezu, ile ja bym dał, bo niedługo będę chciał wymienić sobie klawiaturę. Bo to tak jeszcze zanim pójdę do pracy, a w wakacje pójdę do pracy i chcę całego kompa wymienić ogólnie. Taki jest bynajmniej plan, no. Czy on wyjdzie? Mam nadzieję, no bo kurde, no. Będę mógł takie bardziej zaawansowane gry nagrywać. Marzy mi się Ghost of Tsushima nagrać. To jest taka giera marzenie, żeby sobie popykać na kompie, elegancko zrobić maksa. Coś pięknego by to było. Dobra, zejdźmy tutaj do dołu. Rozwalmy najpierw tutaj. Coś fajnego. Cytryn może. Nie, to miedź. Co jest tutaj? Śmieciu. No kurde. No, dobra, no. Śmiecium też może być fajny. Uuu, ale powiem wam, matura to jest jednak nieprzyjemna rzecz. Sprawdzimy tutaj bok. Tak bardzo już jestem przemęczony przygotowywaniami. No jeszcze miesiąc w sumie trzeba się uczyć. Ale zaraz też szkoła się skończy, to już nie będą mi tam zawracać głowy w szkole. Więc no. O, ty szmato. Ała. No jeszcze mi jebnął, no. Cyk. Dobra, rozwal to. No nie, kolejny. Znowu dostałem strzała. Dobra, ale już cię nie ma. Tutaj trzeba tego ogarnąć. Dobra, leży. Czy ja tutaj dam radę skoczyć? Tak? Dam radę. Okej, no to mogę to rozwalić. No to trzeba to dobrze rozkminiać mimo wszystko. Dobra, miedzium. Możemy jeszcze sprawdzić tutaj tego z boku. No i pójdziemy tam do Dorothy, żeby nam coś da. O, a już miejsca nie mam na miedzium kolejne. No dobra. To zaraz, to zaraz. Kupimy sobie miedziany kilof przy okazji. To będzie dobre. Posiadanie miedzianego kilofa wydaje się fajną rzeczą. No normalnie jak w Stardew Valley. W Stardew Valley też trzeba te kilofy upgrade'ować. Udało ci się zajrzeć? Nie, jeszcze poczekaj, ty nie bądź taka w gorącej wodzie kąpana. Średni worek odblokowany, lampa odblokowana. Średni worek.
Brzmi fajnie, ale najpierw mogę kupić ten średni worek, to jest plus jeden miejsce w ekwipunku. Ale bym wziął na razie ten, wziąłbym na razie kilof. No po prostu no, będę się wracać częściej. I jeszcze lampy mogę kupować, ale no z lamp nie będę korzystać, no to wywalanie pieniędzy mi się wydaje. Dobra, idźmy, ile mamy odcinka? 12 minut, okej. To ja się jakby... Kurczę, to może jednak zrobimy tam chyba. Chyba jednak zrobimy. Myślę, jak czasowo ogarniać te odcinki. Wydaje mi się, że tak po 2-5 minut. W sensie 25 minut. Tak wydaje mi się to najlogiczniejsze, no bo to wy się nie zdążycie jakoś super zanudzić. A trochę treści będzie tutaj przekazane. Aha, musimy pójść po tamtym. Po tamto miedziu, no bo to ważne w sumie. Tylko ja jeszcze tutaj widziałem, no właśnie. Okej, kolejne miedzium. W sensie miedź, bo to nie jest. Kurde, myślałem, że to będzie jak śmiecium, no. Ale jest śmiecium, jest i śmiecium. Dobra, poproszę, jeszcze teraz na bok. Więcej miedziumów. No ta jaskinia jest od razu tutaj w sumie. E! Dawaj! A, widzicie to. Cyk, cyk, cyk. No, serio? Dałeś radę się rozpaść? Tam ci na dole niech się rozpadają, tak szczerze mówiąc. Dobra, a ja bym tu jeszcze popatrzył trochę. W sensie, przeciągnąłbym korytarz do boku. Okej, nade mną nic nie ma. No spoko, no to poproszę śmiecium. Idziemy się sprzedać. <coughs> Tak, idziemy się sprzedać, mi się wydaje, a potem idziemy, chociaż jeszcze tu bym to zobaczył. No to wydobyć trochę jeszcze rudy, no to wydaje mi się, że wypada wręcz. Jak już mamy taką okazję. Tu niczego nie ma, dobra, zaraz to sprawdzimy. A, jutro do szkoły znowu trzeba iść, a to jest czwartek, czwartki już tam... Czwartek, piątek to łatwe dni. A to dobrze. Normalnie radość mnie przepełnia przez to. <laughs> Dobra. Cyk. Zapłać mi. No nie byłem jeszcze w tej jaskini, ale zajrzę tam. Pięciu brakło mi. Serio mi pięciu brakło do tego, żeby sobie kupić duży worek. A szkoda. Mogę tu tak w zasadzie się trochę skopać. Żeby przy okazji przejrzeć, czy tu nie ma czegoś. Bo to wiecie, zawsze dobra opcja. Cyk, cyk. Nic, nic. Tu się możemy połączyć z tym tunelem. Tu raczej niczego nie ma, mogę ciebie rozwalić. A was tu dużo teraz jest. Auć. Umrzyj. Żelazjum! Yo! I to kosztuje 4. I znajdujemy już potężniejsze rzeczy. No, tak w zasadzie na tym pewnie będzie polegać ta gra. Że idziemy w dół, znajdujemy mocniejsze rzeczy, poznajemy jakąś tam fabułę, ale dobra. Obczajmy sobie jaskinię. Tu u góry nic nie zrobię raczej, więc muszę sobie iść tędy. Tylko żeby mi to na łeb nie spadło. Okej, to jeszcze rozwali to. Świetnie, oj.
Aha. Okej, czyli że to mi... Kurczę, czyli że to mi tak w zasadzie... Aha, od razu ucieka pod nogami. Dobra, weźmy wszystko. To przeskoczyć to muszę chyba. Oj. Czy tu jest coś u góry? Ej! Tu jest coś u góry. Yo. Ja nie sądziłem, że ja takie rzeczy umiem. E! E! Aj, kurde, chociaż... Myślałem, że dam radę się odbić tam. Ej, ja chcę to jeszcze raz, bo i tak już nie mam pełnego życia, no to mi się nawet opłaca to zrobić. Czyli cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, bez niczego! Kurwa. Dobra, sramy to. Pójdziemy tam potem. <laughs> Sprawdźmy najpierw, co jest tutaj na dole, bo widzę, że... Jo, ej, tu jest jakaś maszyna. Buty prędkości, zasymilowano technologię. Wróć do miasta. A to ja nie wiem, mogę... Jest! Mogę shifta! Man. Aha, tu jest coś... Dobra. I cytryn. Się mogę tu spaść sobie w dół. Także zobaczę, czy tu czegoś nie ma. Nie ma chyba. No to dobra, no okej. To muszę chyba rozwalić od tej strony. Cyk i biegniemy jeszcze raz. Ej, zajebiste. Podoba mi się to. No kurde. Czy ktoś może przestać do mnie... Czy wszyscy mogą tam przestać do mnie pisać? Bo do mnie pewnie w pizdę osób pisze teraz. Lewy shift, lewo spacja. Aha, dobra, żeby z rozbiegu zrobić taki skok. No kurde. Dobra. Czy ja tutaj coś dam radę zrobić? Nie. Nie wiem. No dobra, to chyba czas spadać. Okej. No, wróćmy do miasta, żeby porozmawiać z Dorothy o tym. Dorothy mi się wydaje, że Dorothy nam coś powie. <coughs> Cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk. Coraz bardziej mnie w ogóle kusi zakup nowego monitora, drugiego monitora. Żeby mieć dwa. Ale dobra, najpierw zanim o tym powiem. Porozmawiam z Dorothy. Do diaska, co ty masz na nogach? Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Znalazłeś to w jaskini? Myślisz, że Joe zostawił to dla ciebie? Może w kopalni jest więcej takich rzeczy. Pokazywałeś to mojemu ojcu? Chyba powinieneś. Okej. Pieniążki. Dzień dobry, panie Kranki. Udało ci się znaleźć jedną z jaskiń Joe'ego? Nie wiem, czym się tam zajmował. Mechanizmy i para, to rozumiem, ale on zajmował się dziwnymi rzeczami.
Czasem przechowywał je w moim sklepie. Dziwne, świecące materiały. Wolałbym, żeby trzymał je w jaskini, którą wykopał tam na dole. Czego chcesz? No kurde, dawaj worek. Dzisiaj wtorek, czas na worek. Sprawdzę, czy to nie było coś ważnego. Co się dzieje? Synki jakieś się w szkole chyba biły. Co do chuja? Dobra. <laughs> Okej. Jakby synka wywieźli do szpitala. <laughs> Co? Dobra, zejdźmy sobie jeszcze raz do kopalni, bo mamy teraz więcej miejsca, to możemy trochę pokopać. Okej, ja nie będę. Karetka zabrała synka ze szkoły znajomego w sumie. Oh man. Co do... Co się tam musiało stać? To się... Ja wiem, że wyjechanie w karetce to jest normalna rzecz, ale... Kurwa, jeden dzień mnie w szkole nie ma. Jeden dzień mnie nie ma w szkole, bo uznaję sobie, że zrobię sobie dłuższe ferie. A tu chuj. Tu takie rzeczy. Cytryn? Nice, dużo pieniążków. Trzeba na nowy kilo w sumie zbierać. Cyk, cyk. No, przecież cię jebłem. Chociaż to nie wystarczy raz jebnąć. Bij. Dobra, umrzyj. Co tutaj mamy? Ej, mam wrażenie w ogóle, że gra robi momentami lekkie przycinki. Dobra. Czy ja to dam radę tak na odległość? O, żeby nie iść w dół. Dobra, dobra, dobra. Rozbito. Miedź. Kosior. Tu niczego nie ma, okej. No dobra, no to trzeba zejść w trójkę. No brutalnie, no trzeba trochę więcej bicia. Trzy strzały na taką zwykłą glebę. No nieprzyjemnie. A to jest kolejna jaskinia, ej! A to do niej już nie wchodzimy, od niej możemy zacząć w kolejnym odcinku. Kurde. O kurde. Hej. Yo. Fajnie, to co się dzieje przynajmniej. Mamy ciekawą grę, w której fabuła się rozwija w miarę szybko. Nie to co Stardew Valley. Ej, bo to jest takie... Nie ma tu niczego, takie jedno zagłębienie. Przesrane. Tylko że, kurde, światła jest mało. Trochę.
Wait. Cyk. Cyk. Dobra, wybuchaj. <coughs> Jestem na ciebie gotowy. Albo. Żryj kilof. Śmieciu. Dobra, chyba jednak trzeba będzie się pójść sprzedać. I skończyć odcinek, mi się wydaje, no. Tylko one nie będą jakiejś takiej przedniej długości. A miałem powiedzieć o monitorze nowym. W sumie to jeszcze jedno zejście. Ale odpuszczenie kopalni? Nie. Srajmy to. Srajmy to. Monitor ogólnie kupiłbym, żeby mieć OBS-a na drugim, żeby już nie musieć się altabować z gry. Żeby obczajać, czy się nagrywa, no ale... Co dla mnie masz? Mordo, mam wszystko. Dawaj. I przy okazji upgrade, latarnia węglowa. Czy co, pewnie będę mógł więcej światła ze sobą wziąć. Tak to brzmi. Zepsujesz, kupujesz, no spoko. A mnie na nic nie stać. O, ty szmaciarzu, a tu jeszcze trzeba jakieś kulki. No dobra, to jednak najpierw kilof. No dobra, to w takim wypadku ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do następnego, słyszymy się jutro w Stardew Valley. Pa, pa! Cześć!